Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałabym przedstawić czytanie dla koziorożców na miesiąc listopad dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Na początek serdecznie dziękuję wszystkim za lajki, subskrypcje i ewentualne komentarze, które są dla mnie miłe. I nadal chciałabym prosić o taką pomoc, aby, aby te moje zasięgi były lepsze, żeby mógł kanał się nadal rozwijać. Jak zwykle na początku przypominam, że czytanie jest ogólne, może nie rezonować ze wszystkimi. Raczej to byłoby wprost zadziwiające, gdyby do wszystkich pasowało. Także tyle tylko zaznaczam. No i zawsze mówię, żeby potraktować takie czytanie jako wskazówkę, podpowiedź, jakąś taką swego rodzaju poradę, aby nie, broń Boże, uważać to za jakąś wyrocznię. Jeżeli nie pasuje, no to może następnym razem pasować, albo e, odsłuchać to w późniejszym terminie. Z jaką energią wchodzą koziorożce? Miesiąc, co jest podstawą, co pomaga lub przeszkadza, co odchodzi, co przychodzi, co w głowie, w myślach, w czynach, jak się czują koziorożce, co z otoczenia, czego nie wiedzą, czego się nie spodziewają i wynik. Ogólnie tutaj na podstawie jest, że już nie będą walczyć o coś koziorożce. Nie będą walczyć, nie będą się kłócić, nie będą prowadzić jakichś, e, jakichś takich, ja wiem, konflikty, konflikty kończą jakieś. Tu nie będą też asertywne, a to według mnie to też nie jest dobrze, bo trzeba być zawsze asertywnym, ale tu coś odpuszczają. Tu już nie bronią czegoś, z jaką energią wchodzą. Może tu się coś wyjaśni w tym miesiącu i nie będą musiały podejmować takich działań. E, co tutaj, jaka energia? Tu jest dobra energia, karta brama. Rozpoczynają coś nowego. Może coś kupują takiego poważnego, bo to jest też zakup poważny, jakaś inwestycja dość duża, poważna. Może zakup domu, może jakiegoś innego, może być jakieś takie właśnie, ale pozycja ta pokazuje tutaj, ta karta pokazuje, że tu finansowo stoją dobrze. Coś rozpoczynają dobrego, nowego, związek, jakaś praca. Coś tutaj, co ma takie dobre podstawy do tego, aby... Tu jest też potencjał na zadziałanie właśnie. Potencjał, dobry potencjał finansowy, jakieś zasoby na to, żeby coś rozpocząć właśnie solidnego. Co jest podstawą tego? Podstawą tego jest to, że koziorożce coś dobrze przemyśliwują lub przemyślały. E, tak, po prostu zatrzymały się. Może potrzebowały jakiegoś takiego spojrzenia z innej perspektywy na coś. E, i po, i po tym przemyśleniu tutaj właśnie jakieś takie sprawy ruszyły do przodu. Tak więc tu może to być. Może być też, że podstawą tego jest jakaś osoba. To jest osoba z, z podznaku ryby. Może dzięki tej osobie coś rozpoczynają nowego. Albo z tą osobą. Co pomaga lub przeszkadza? No przeszkadza raczej. Według mnie coś tu przeszkadza. Albo osoba przeszkadza, bliźnięta, waga, wodnik. Albo jakaś kłótliwa osoba, niekoniecznie z tego znaku. Jakaś kłótliwa, złośliwa, jakaś taka do bijatyki też. Ale raczej bardziej tutaj jest ta, ta kłótnia jest taka, ta, ten konflikt raczej taki werbalny, gdzie są kłótnie. Mogą być tu też jakieś, e, jakieś takie, e, jakieś takie problemy z tą osobą. No. Może być też jakieś przyblokowanie, jakieś przyblokowanie w wyjazdach może być. To właśnie to jest to, co złego. Tu coś chcą rozpocząć koziorożce. Już tu się niby nie, nie blokują na nic, a tu jakaś osoba się pojawia, która chce ich wyprowadzić z równowagi. Co odchodzi? Albo osoba spod znaku lwa odchodzi, nie wiem kto to jest, albo odchodzi tu jakaś zła passa, coś tu było takiego, co nie przynosiło radości. Tu jakieś e, też koziorożce nie miały świadomości czegoś, e, albo kogoś, albo czegoś.
Można nie mieć świadomości, że coś się dzieje albo że jakaś sytuacja jest w związku z jakąś osobą albo z, jakąś, z, jakimś, z jakimś miejscem. Mogło być też, że nie miały jakiejś świadomości czegoś. Teraz po przemyśleniu tego wszystkiego to się tutaj wyklarowało i dlatego coś rozpoczynają, co mają w głowie, w myślach. No w myślach mają jakieś informacje, jakieś plotki. Albo właśnie tu jakieś złośliwości i myślą o tej osobie, bo to jest też ten trygon powietrza, czyli waga bliźnięta wodnik, albo tu mają właśnie w głowie jakieś intelektualne działanie, czy rozpoczęcie też jakieś może być nauki, może chcą się doszkolić w czymś, albo jakieś tutaj ploty, jakiś ktoś przynosi jakieś informacje i tu o tym koziorożce rozmyślają, to też może być. Jak one się czują w tej sytuacji? Koziorożce się czują dobrze w, w tej, w tutaj ogólnie rzecz biorąc, dobrze się czują. Mają jakąś taką, jakieś takie szczęście w sobie, tu takie coś szczęśliwego wokół nich jest. No, można powiedzieć, że jest. I tu czują się tak zabezpieczone. Wprawdzie są samotne trochę emocjonalnie tu, ale poczucie takiego jakiegoś pewnego szczęścia, tu takiego, no siedzi tak, o, zadowolony. Trochę jest przyblokowany, ale zadowolony, bo te ręce zawsze pokazują blokadę. Że on jakieś takie, taką niezależność ma. Może jest i sam, ale w pewien sposób czuje się szczęśliwy. Tutaj może ma pracę, bo tutaj co przychodzi? Jest praca, jest taka może codzienna praca, codziennie, wprawdzie monotonna, jedno i to samo może być, ale, ale jest ta praca, to zabezpieczenie jest. Z zewnątrz przychodzi takie trochę brak takiej równowagi, trochę takiego, takie, nie ma tego balansu takiego, nie ma zachowanego takiej równowagi w czymś. Nie wiem, może tutaj za dużo jedzą, piją, nie wiem. Koziorożce sobie folgują z czymś może. E, czego nie wiedzą, czego się nie spodziewają. No, nie spodziewają się, że ktoś im może tutaj jakieś, jakiś miecz wbić. Ktoś może ich oszukać. Może ich oszukać albo e, powrócą jakieś myśli zaszłe. <clears throat> I znowu będą wertować jakiś, jakiś przeszły, jakąś przeszłą sytuację, gdzie coś się zadarzyło takiego. Miecze to są myśli. Ale to są myśli związane właśnie z jakąś zdradą, z oszustwem. Tutaj zazwyczaj to jest zdrada jakaś emocjonalna, to jest wbite są te miecze w serce. I tu jest taka blokada. Może, może też nie wiedzą, że będą się blokować też na coś. Chociaż myślę, że tu bardziej by były przemyśliwania, bo na koniec miesiąca jest pokazane, że ruszają do przodu. Ruszają do przodu z czymś nowym. Z taką lekkością, z radością. Może wyjeżdżają gdzieś, może rozpoczynają właśnie coś nowego tutaj i to jest powtórzenie tego, że tutaj to jest, tu są te podstawy, ten potencjał, tu też jest coś nowego. Może nauka, może ruszają gdzieś z jakąś nową nauką, z nową pracą, z nowym związkiem. I może tu, bo tu tak dużo osób to nie ma. No, no jest ten, ta ryba, tutaj ten trygon powietrza, lew. No to jest jeszcze wodnik. Także tu tak widzę. Dość tak, dość tak klarownie tu jest, ale jeszcze dołożymy. Może tu będzie coś jeszcze bardziej rozjaśnione. Tu jakiejś rewolucji nie widzę, no ale jest tak bardziej stabilnie. Zaraz zobaczymy, co się tu rozpoczyna nowego. Aha. No może być też, że jakiś związek. Albo coś się rozpoczyna, bo podeszliście do tego tak intuicyjnie. Czyli coś wam intuicja podpowiadała, żeby na przykład rozpocząć jakąś działalność albo rozpocząć jakieś, jakiś związek z tą i z tą osobą. Bo na przykład intuicja wam podpowiadała, że to będzie dobre. Że na przykład, o, że albo że kupicie coś i to będzie dobre. Rozpoczniecie pracę albo rozpoczniecie coś nowego i to będzie dobre. To może być albo rozpoczynacie coś z jakąś osobą, ale ta osoba jeszcze nie może być pokazana światu. Ta osoba będzie w ukryciu.
Jeżeli to jest osoba. Co tutaj jest, jeśli chodzi? Tu musicie myśleć, jeszcze tak zawiesi. To jest to zawieszenie, zatrzymanie się, bo coś jest przyblokowane. Więc z czegoś nie możecie zakończyć. Tu chcecie rozpocząć, a tu nie możecie czegoś zakończyć. I niby tu się wydawało, że tak przemyśli, przemyślane, już coś przemyślane, albo, albo tutaj przyblokowane. I musicie przemyśleć. A co ta osoba? Jeszcze zobaczymy. A ta osoba jest jakaś interesowna. Dlatego jest to, co złe. Dlaczego jest ta osoba? Jakaś pyskata, złośliwa osoba interesowna. A to, co odchodzi, to też jest jakaś osoba. Też tutaj jest znowu trygon właśnie. To cały dwór. Paź, rycerz i król. I to z tego samego trygonu, czyli bliźnięta waga, wodnik. Tu znowu też jest wodnik. Coś ten trygon powietrza, czy tu koło was jest? I dlaczego to odchodzi? To jakiś nieszczęśliwy kontakt był z tą osobą. I tu musieliście to odciąć, dlatego odchodzi. Odcięliście jakąś, jakąś sytuację, osobę i dlatego odchodzi. A to co to takie plotkujące? A tu przy rodzinie waszej jakieś plotki. Aha. Jakieś coś z tą rodziną jest nie tak i tu takie ploty przy tym i tu te myślenie jest. A ta praca? No praca jest dobra. No praca jest dobra, bo przynosi dobrą sytuację. Jeśli chodzi o sytuację, to koziorożce mają dobrą pracę właśnie. Mają tą pracę i, i ta praca daje im pewność finansową i stabilność finansową. No tu, jeśli chodzi właśnie o, o tą sytuację, w której wy się czujecie, czujecie się wygrani. No, macie jakiś sukces, dlatego się tak czujecie tu, o, pewnie i tak, tak szczęśliwie, bo tu jest sukces. A dlaczego ta niepewność z zewnątrz? A niepewność co do jakiejś właśnie, jakiegoś, jakiejś osoby, jakiegoś związku, który się może pojawić. Może tutaj właśnie dlatego ukrywacie, rozpoczynacie coś, ale ta osoba może być w ukryciu.
Jeszcze nie wiecie, co zrobić. Tu jakieś właśnie osoby, jakieś plotki, jakieś są i też właśnie dlatego nie wiecie, co z tą osobą. Ogólnie sami czujecie się dobrze, ale nie wiecie co, jeśli chodzi o to coś nowe, jakiś nowy związek. No, tu jest odejście. Czy tu ktoś odszedł od was, albo wy odeszliście od kogoś właśnie, bo tu było jest jakieś odcięcie i przez to jeszcze te, te rozmyślania o tym, co było złe, a to, co dobre. I znowu jest tutaj. <laughs> Znowu jest ten głupiec. Czyli rozpoczynacie jednak coś nowego. Tylko w tej pozycji musicie uważać, abyście nie byli naiwni i lekkomyślni. Jeśli coś będziecie rozpoczynać, to właśnie musicie przemyśleć. Tu jest głupiec i tu jest głupiec. Czyli jednak coś rozpoczynacie nowego. Albo ten związek nowy, tu z tą osobą, tylko że ta osoba jeszcze nie możecie jej pokazać światu, dlatego tu jest ta blokada na świat. E, finansowo dobrze jest u was. Ogólnie czujecie się dobrze, tylko tu te zawirowania z jakimiś związkami. Jedno odeszło, przychodzi nowe, ale nie jesteście pewni, dlatego musicie przemyśleć jeszcze tu jakieś takie wspomnienia i tu rozpoczynacie coś nowego. Tylko przemyślcie, bo tutaj jest pokazane, żeby nie być naiwnym. Żeby nie być naiwnym, jak już wchodzicie w to coś nowe, żeby nie być naiwnym i takim lekkomyślnym. Żeby znowu nie popełnić kolejnego błędu. Nie wiem, do kogo to będzie pasować, to czytanie. Może tylko do jednej osoby, ale takie wyszło. Takie wyszło. Na pracę nie będę nic mówić, bo praca jest. Praca jest, jest zabezpieczenie. Chyba żeby tu było tak, jak mówiłam, że przyszła nowa praca, no to jest ta praca i stabilność jest. I sukces jest. Nie wiem, chyba że będziecie poszukiwać jeszcze jakichś innych prac. Ale tu praca jest, pieniądze są, stabilność jest, zabezpieczenie jest, także czujecie się dobrze ogólnie. Tylko coś tu z jakimiś związkami. Jedno odeszło, coś przychodzi nowe, ale nie można pokazać na świat. Nie wiem.
No. <clears throat> A rada jest taka, żeby rozpocząć coś. Coś rozpocząć, tylko uważać. Tylko uważać właśnie na te plotki, bo tu jest ta osoba pokazana taka chytra. To jest rozpoczęcie, bo to jest paź buław, rozpoczęcie jakiegoś działania. Ale uważać na te ploty tu, na te plotki jakieś takie koło rodziny. Tu jest pokazane, że też się zakończyła taka, taka ta, ten związek się zakończył. Zakończył, może myślicie o tym jeszcze. A tu się już rozpoczyna coś nowe. I nie jesteście pewni i musicie przemyśleć wszystko, żeby coś ten... Jeszcze są wspomnienia, tak jak mówiłam. Ale tu jest pokazane rozpocznij, rozpocznij coś nowe, tylko uważaj. Uważaj, żeby ktoś cię nie przechytrzył. Uważaj, nie bądź taki za szybki też. No, ale koziorożce są, są mądre, także nie dadzą się oszukać. Także dziękuję za wysłuchanie tego czytania. Życzę koziorożcom do wszystkiego najlepszego, żeby im się udało i do następnego razu.